Poza tym omyłkowo podpisałem też ustawę o wprowadzeniu obowiązkowych lekcji tańca ludowego w każdej szkole podstawowej. Nie zauważyłem, że to nie był kolejny dokument o naprawie dróg. Teraz wszyscy uczniowie będą musieli tańczyć oberka i mazura na przerwach. Ale to nie koniec moich wpadek. W ferworze podpisywania trafiłem też na dokument o dymisji całego rządu. Podpisałem go, myśląc, że to zamówienie na nowe długopisy do kancelarii. Na szczęście minister sprawiedliwości Adam Bodnar błyskawicznie zareagował i cofnął tę decyzję swoim tweetem. Kto by pomyślał, że tweet ma większą moc prawną niż mój podpis. Podpisałem też przypadkowo ustawę o obowiązkowym noszeniu kapci w Sejmie. Posłowie będą musieli teraz przynosić swoje ulubione bambosze na obrady. Mam nadzieję, że to poprawi atmosferę podczas gorących debat. A, i jeszcze jedno. Niechcący zatwierdziłem zmianę hymnu narodowego na Jesteśmy na wczasach Majki Jeżowskiej. Ale to akurat chyba nie jest takie złe, prawda? Na koniec chciałbym przeprosić za te wszystkie wpadki. Obiecuję, że od teraz będę czytał każdy dokument, nawet te napisane drobnym druczkiem, a może powinienem po prostu nosić okulary. W każdym razie dziękuję za wyrozumiałość. A teraz, jeśli Państwo pozwolą, muszę pilnie sprawdzić, czy przypadkiem nie podpisałem czegoś jeszcze. Poza tym omyłkowo